Chyba dosyć kontrowersyjny, <laughs> jeżeli chodzi o pozyskiwanie wiedzy, to studia, czyli po prostu to, co...
Tak. Tak. No bo żeby było jasne, ja skończyłem informatykę, Paweł nie skończył. Tak?
Dokładnie.
Ja nie potrafię programować, Paweł <laughs> trochę potrafi.
Dokładnie. I właśnie jestem ciekaw, Tomek, jaka jest twoja perspektywa jako osoby, która no faktycznie skończyła te studia informatyczne, ile one ci dały i czy byś znowu podjął tą decyzję, by pójść na studia?
Okej, no tak, ja gdybym miał wybierać znowu studia, to prawdopodobnie bym nie poszedł na informatykę, ale na coś bardziej związanego może z tą branżą, ale bardziej właśnie w takim biznesowym wydaniu, bo po prostu w tym kierunku myślę, że moje talenty i zainteresowania zawsze szły. Na pewno przez te 5 lat na Politechnice się nie nauczyłem programować, ani trochę, ale tak naprawdę w ogóle nie zrozumiałem, na czym polega prawdziwe programowanie dobre, bo zrozumiałem to chyba dopiero 2-3 lata po studiach, już gdzieś tam pracując, praktykując i tak dalej, więc tego się nie nauczyłem, ale to, czego mi nauczyła Polibuda, a z czego korzystam do dziś, to trochę to jednak takie to inżynierskie myślenie i podejście do rozwiązywania problemów i tak dalej, więc jakby to jest coś, co wyniosłem stamtąd. Natomiast pytanie, czy dla samego tego warto studiować 5 lat? <laughs> Myślę, że nie, bo są mądre książki, które można przeczytać sobie w miesiąc, 2, 3, 3, 3, 4 i nawet wynieść więcej z tego. No ale jakby jedynym takim dla mnie plusem studiowania w takim wydaniu zawodowym, tak, wiadomo, no to są jednak, że tam jakichś ludzi się poznało i tak dalej.
No dokładnie.
Gdzieś tam w jakimś środowisku można było się obracać i tak dalej, natomiast to też trzeba chcieć, <laughs> bo to samo z siebie się nie dzieje.
No dokładnie. No też jeżeli studia gdzieś tam zapewniają jakieś dodatkowe zajęcia, już bardziej ukierunkowane w tym, co też nas kręci, no to warto tym się zainteresować. No i tak jak mówisz, dla mnie też ludzie i kontakty, no to znowu było coś, co było dosyć istotne i fajne.
Dokładnie. Tak, no, ja miałem na przykład ten problem, że na Politechnice, gdzie ja studiowałem, no praktycznie nie było nic związanego z jakimiś takimi pozazajęciowymi aktywnościami, a wiem, że na innych uniwersytetach, czy właśnie na innych polibudach, na przykład była, nie wiem, grupa zainteresowań związana tam, nie wiem, z programowaniem apek, tak, na iOS-a, co było jeszcze wtedy takie super niszowe, tak, ale już tam było. Były jakieś, nie wiem, właśnie spotkania dla tych, którzy są bardziej takim, nie wiem, choćby project managementem zainteresowani i tak dalej, tak, no na mojej polibudzie było tylko C#, tak, <laughs> można było się uczyć i gdzieś tam w trakcie moich studiów powstała jakaś taka faktycznie inicjatywa i zaczęli się ludzie spotykać i gdzieś tam skupiać w jednym gronie co do game devu, tak, ale to tyle i to jest bida i tego bardzo żałuję. Jeżeli miałbym dzisiaj potrzebę iść na studia naprawdę, to bym poszedł na takie, na których wiadomo, że poza zajęciami podstawowymi jest szansa, że moje zainteresowania będę mógł rozwijać z ludźmi podobnymi, o podobnych zainteresowaniach, a to można sprawdzić, tak, bo wiem, że są uczelnie, na których jest dużo takich fajnych inicjatyw, żeby było się gdzieś gdzie podpiąć. Wtedy jeszcze lepiej działa ten aspekt poznawania ludzi i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że jeżeli ktoś nas ogląda, kto ma jakieś dodatkowe przemyślenia, pomysły, to koniecznie napiszcie w komentarzach, czy coś byście dodali do tego, co warto robić, żeby stawać się lepszym programistą czy developerem. No i widzimy się w następnych filmach. Dzięki, Paweł.
Dzięki.
Do zobaczenia. Hej.
Cześć, cześć.